Nagrywa się.
To się nagrywa. Wyjście.
Dzień trzeci bycia youtuberem.
Jupiterem.
Już nie wiem.
To się nie jest człowiek.
Jezu, ile FPS-ów. Już chce się grać.
Co 15?
CZ-ka, kurde, kiedyś się grało w CS-a CZ-ką. Jeszcze jak nie była znerfiona. Marek nawet nie wie, o co chodzi. Nie no, gram tym UMP.
Czym grasz?
Kurwa, kto to Marek? Ja pierdolę. Co ma zaburzenie osobowości? Czy mam dwubiegunowość?
Ale
Nie, nie mam. Ty wypierdalasz? Co? Nie, ale serio. Mam tyle FPS-ów, że... Konar dęba staje dla jego.
jak Kononowicza chcę zobaczyć 100 złotych, potem okazuje się być fejkowe.
O Jezu.
Tak ten biedny Kononowicz się tak nad nim znęcają, nie? Pieniądze mu wysyłają, a to fejkowe, potem się okazuje, ja nie wiem. Wypluł tego dropa.
A był taki jeden chłop na YouTubie. Nazywał się Wklęsły Major Suchodolski, nie? I gościu zrobił...
No wypluł. Na E.
I gościu... Gdzie jest ten drop?
Na prawo, na prawo.
I gościu wrzucił około 700 przeróbek z Kononem, z Majorem, nie? Tam AI, nie AI, jakieś covery, nie? I ten gościu, który obsługuje ten kanał Konona, zgłosił mu ileś tam filmów, nie? I gościu, żeby nie dostać bana, musiał usunąć kanał, nie?
No.
Bo jakby dostał bana od YouTube'a, to by już nie mógł jakby tworzyć treści na YouTube w ogóle.
Aha. No
Że chodzi, że ten admin, co obsługuje kanał Konona, odkleił się totalnie. Każdego zgłasza, mnie też zgłosił. Dzięki. No nie mów, że na dachu.
nie.
Może jakaś groza?
Nie.
A, typowy nisianin. Wszystko zajebał. Ty!
McLaren dla jego.
O. Nówka sztuka, panie, nieśmigana.
Miał podbródek? Miał podbródek?
Dopiero co z salonu wyjechane.
No, nie miał.
Tak to jest, jak jesteś chytry, traci dwa razy, nie? A siódemkę może miał?
Whereby Dimo.
Uuu, granaty dla jego. Ty, jedzie coś? Nie. Się zdawało.
Nie.
Fajne tu MP.
Tylko słuchać.
<clears throat> Za paliwem zerknij.
Dodają te stacje benzynowe na ten, a tu nie dodali na kurwa Erangela. Najlepszą mapę w grze.
Jak to się otwiera? A.
Dobry.
Tylko dobry dla tego dobry. Jak to się tankuje? Miejsce.
Dobra, mam wszystko.
Co, on trzeba odjechać, bo on nie ma itemów? Kurwa, on mówi, że nieładnie lutuje, ja pierdolę. Ale to chodzi, ty. A screena by się przydało zrobić.
Dobra, ja się tu zatrzymuję.
O Jezu, o Jezu. Kurwa, down.
O dobra, wstałem. Atek Game Center 20. Ja pierdolę.
No debil.
Się wyjebał. Pewnie się z motorku spierdolił.
Jeszcze 30 chłopa, ja nie mogę.
Spokojnie, mam 120 obrotów na sekundę, także dam radę. Nawet w pojedynkę. On polatał. Ty.
Oho.
Typ. Z hashtagiem.
No.
Tam ciutkę dalej. Ładnie strzelałem.
Nie, ale nie podjeżdżamy.
Gdzieś tam. Albo jeszcze. Tutaj biegnie jeden. A to bot, dobra, sorry. Tu autko jest. Typ na pingu. Trzeba podejść, żebyście mieli osłonę, albo drzewko jakieś.
No rozjebałem im kółka.
Kurde, jakie strzelam te. Za tym jest, za niebieskim.
Mhm. Ja wchodzę dalej, żebym go widział. No jakiś chuj był w ogóle u nas na górce.
Tu nikogo nie ma z prawej? Idę.
Za niebieskim jest.
Zero. Nice. Dziękuję. Ja to jestem dobry, ty. <laughs> Lekko chłopa obiłem, zero ma. Ty, ktoś strzelał tutaj.
No tu Miku. No.
No. Nice. Ja jeden frag.
Chłop biegnie polem. Już nie. No to był kolega tego, co się na motorze wyjebał. Gdzie ten bot, co mi czołgał?
Coś tu jest?
Oddaj się.
Czy czym ja strzelam w ogóle?
Dobra, mam 0 boosterów. Ja pierdolę.
Kurwa, grzmi. Macie boostera jakiegoś dropnąć? Nie wiem, dwie tabletki?
No.
Weź.
Ale ile ty masz lat? Bo to od 18 można dopiero. A ja siedzę. Ale przejęłają mają te kidosy. Żeby sobie nie można było energetyka kupić sobie dla jego.
No, a kawę można, nie? Że
I na sucho, i na mokro można sobie ją jeść do woli.
pogryźć. No, mam. Porzuć. Pojebane. Dobry. A po Xboxa 360.
Strzelaj. Za chwilę.
Przewracało w głowach tym. Burżują McLarena.
Na polu duo. O, ten tłumik ma. Ale nie pasuje mi pewnie. Nie, to... Chcesz go? Albo dobra, wezmę kałacha sobie. Dobra, dostanę na dziurę, bo tu stoję za długo. Paliwo kolejne.
Kolejny drop.
Where?
No, gdzieś tam.
Ciekawe, kiedy wyjdzie pełna wersja Skuma 1.0. To też fajna gra. Tylko drewniane strzelanie było. To jak ja będę latał? Chyba że w duo lecim. Czy ja zrobię screena dla jego. Uśmiechnij się. Jak chcesz być na zdjęciu.
Wejście z tego dropa, nie?
Gdzie?
No na przykład tu.
Dobra. Jak ja lecę, nara.
Ty, zabierz mnie.
Nie lecisz! Co było?
Wiesz, że mi rozjebałeś pół samolotu?
Takim tym?
Tak. Dzięki.
Ja mu ja go tylko drasłem.
Równo pół. Już nie mam HP.
Ty, ale zabierz mnie. Też chcę.
Dużo mieli paliwa w McLarenie macie? Tak.
1/4.
Oj, wystarczy.
A dostanę na dziurę, będę tutaj tak stał.
Ale wątpię, że ktoś został.
Nie wiem, no to ja będę jeździł, szukał, nie?
Nie wiem, ale się domyślam. Oj. Mówiłem, że zdawałem szkołę latania w GTA San Andreas?
Nie.
No. Kiedy ten Unreal Engine 5?
Nie wiem, ale niech się nie spieszą.
Tak jakby wyszedł, to by się luźniej zrobiło na tym Discordzie.
Gdzie są te boty?
Ludzie, tu nikogo nie ma.
Gdzie są te dzieci?
Oho.
O, tam. Nadciągam, kurwa.
A tutaj.
Znalazłem.
Dawaj jeden dobierany się ten, będę go molestował.
Jednego. A jak będzie jakiś...
Granatami.
A jakbyś dziecko trafiło, to też by się molestował? Zastanów się nad tym, co mówisz.
Mówię o graczu, a nie o prawdziwym ludziu.
No dobra, ale to tak zabrzmiało, jakbyś to powiedział prawdziwym ludziu.
Aha.
A jebany co zdechł od strefy, co za debil.
GG.
Gdzie wy jesteście? Teraz. A.